Zajmuję się zarządzaniem, jestem dyrektorem developmentu.
Zajmuję się głównie tym, żeby pomagać małym i średnim przedsiębiorstwom zarabiać więcej pieniędzy w internecie.
Prowadzę zajęcia z języka angielskiego.
W dalszym ciągu szukam pracy.
Mieszkam we Wrocławiu, nie mam dzieci, więc mam podobno dużo czasu na rozwój.
Cały czas miałam takie wrażenie, że nie ogarniam wszystkiego, że tego jest za dużo, że jest właśnie dziecko, że jest praca, że jeszcze to fajnie by z mężem spędzić trochę czasu.
Bardzo lubię też gromadzić dużo różnych inicjatyw, które później bardzo często się nie udawały.
Stawałem się powoli takim więźniem produktywności, co nie wychodziło mi na dobre.
Ale nigdy nie pomyślałem o tym, żeby poszukać jakiejś takiej profesjonalnej pomocy na zewnątrz po prostu.
Ludzie, ludzie, którzy robią wszystko, czasami nie robią nic.
Mnóstwo książek kupiłem, których nie przeczytałem. To jest chyba też pewnym jakimś takim standardem, że jest takie poczucie, jak już mam książkę, to tak jakbym miał wiedzę, nie? No jakby <laughs> nie w ten sposób.
Wiesz co, może tak dość nietypowo, ale kurs tak naprawdę był prezentem od mojego męża, <laughs> który sam przez niego przeszedł.
Pierwszy raz się spotkałem z kursem, który ma taką strukturę i to mnie zaciekawiło.
Pomyślałam sobie, że jak mi to pomoże jakoś ogarnąć codzienny natłok i skupiać się na takich ważnych rzeczach faktycznie, no to warto, warto zobaczyć.
Mąż się śmiał, że jak rozpocznę ten kurs, to to będzie najprzyjemniejsza część mojego dnia i rzeczywiście miał rację.
Ale to połączenie tej dostępności z tym, że jednak jest jakaś rutyna i jest jakiś rygor temu nadany, to dla mnie to była perfekcyjna formuła.
Krótkie lekcje, krótkie raporty, to się na maksa sprawdziło, bo ja po prostu jestem raczej osobą bardzo zajętą, ale mogłem jakoś wpasować te raporty w swój dzień.
Tutaj nie muszę tracić jako uczestnik kursu na przeglądanie tysięcy, dziesiątek materiałów.
To jest tak po kroczku codziennie, więc nie jest tak, że muszę teraz wziąć wolne z pracy na dwa dni i siedzieć na kursie, no bo to jednak zawsze jest jakieś poświęcenie.
Wiedza była porcjowana małymi kawałkami każdego dnia.
To sprawia, że jednak no, uczymy się tej cierpliwości.
Wiem, na czym skupić energię i to jest dla mnie najcenniejsze.
Dużo łatwiej y, zaczęło mi być zarządzać również moimi, y, moimi spotkaniami.
Na pewno y, zyskałem świadomość, y, co jest dla mnie ważne w życiu.
Na pewno dzięki temu kursowi mam większy spokój wewnętrzny i, i popchnęłam do przodu masę rzeczy, które odkładałam od nie wiadomo ilu.
Dla mnie jakby produktywność to jest sposób uwiarygadniania samego siebie dla organizacji, w jakiej pracuję.
I ta produktywność w rytmie slow, no to jest hasło, które się odróżnia od tego produktywności pojmowanej tak jako wyciśnij z siebie więcej.
Z perspektywy jestem leniem na perspektywę mam Prawo być zmęczony.
Wewnętrzny poganiacz niewolników we mnie żył i, i to mi się bardzo nie, przestało podobać. Już ile lat można, wiesz, takie coś uprawiać.
Ten kurs to była dla mnie fenomenalna zmiana, tak? Dzięki, dzięki temu kursowi rozpoczęłam jeden z najważniejszych dla mnie projektów związanych z moim biznesem.
Po tym kursie mogę powiedzieć, że zarządzanie czasem nie jest czymś takim trudnym.
Po raz pierwszy zacząłem się zastanawiać nad czasem kreatywnym po tym kursie, którego przez długi czas nie miałem w swoim życiu.
Zrozumiałem, że trzeba wygospodarować też czas na odpoczynek.
Jacek przed kursem, a Jacek po kursie to więcej przestrzeni, więcej spokoju i więcej snu.
Przede wszystkim mam poczucie czasu, nie uciekają mi godziny przez palce.
To wszystko idzie w dobrym kierunku, biznes też idzie w dobrym kierunku, moje życie prywatne też idzie w dobrym kierunku.
Więc wartością tego kursu nie jest sama wiedza, która tam jest, tylko przede wszystkim jakby to, że on ci systematycznie o czymś tam przypomina.
On nie wymaga dużych nakładów czasu, inwestycji. No widać, że to jest już kolejna edycja, że ten kurs jest już bardzo dopracowany.
Więc ja na przykład poleciłam paru osobom, paru osobom w pracy jakby.
Pracującym w korporacjach, ale nie tylko. Ogólnie osobom, które czują się przytłoczone.
Trudno mi jest bardzo znaleźć pomysł na to, komu bym nie polecił.
Hmm, ten kurs jest dla, moim zdaniem dla każdego, z tego względu, że każdy w swoim życiu chce zrobić jak najwięcej.